Mówię, trzy, trzeci raz już, to jest trzecia edycja, ale ponieważ, ponieważ są dobre strony, bo to jest kształcenie ludzi, to są dobrze wydane pieniądze, e, Urząd Marszałkowski tę, tę, tę praktykę kontynuuje i wszystkim tym zaangażowanym w to przedsięwzięcie, również panu burmistrzowi i wszystkim państwu chciałbym pogratulować i życzyć dobrej realizacji projektu. Dziękuję serdecznie.
Zastanawiania się. Cieszę się, że tutaj pan marszałek powiedział, to jest trzecia edycja, a pierwsza z Urzędzie Miasta. To to jest dla nas bardzo istotne z tego względu, że jak patrzę tutaj na prezesów firm, czy też dyrektorów szkół, tutaj akurat szkół ponadgimnazjalnych nie ma, ale podstawowych, ale to też będzie dotyczyło absolwentów, maturzystów, oni też będą mogli skorzystać, czyli naszych mieszkańców. Ale patrzę na prezesów firm, naszych spółek i oni wiem, że będą korzystać z tego, ze swoich, swoich pracowników, z tego względu, że borykają się właśnie też z pewnymi jakimiś brakami na rynku pracy. No, jeżeli chodzi o te bony, które no, podniosły kwalifikacje, to bez, bezwzględnie, bo sześć tysięcy na, na jedno, na jedno szkolenie. Tutaj ogromne ukłony w stosunku co do pana marszałka, całego zarządu, że wybrali państwo Bielsko, przekonaliśmy was do tego, że tutaj Bielski Urząd Miasta jest godnym partnerem tego przedsięwzięcia. Pieniędzy jest dużo, chętnych będzie jeszcze więcej na pewno, ale będziemy robić tak, jak tutaj Darek dzisiaj zapewniał, wszystkie szkolenia mają być certyfikowane, to ma być jakość, podnoszenie kwalifikacji, nie tak jak tutaj też pan marszałek wspomniał o tym M B A słynnych, tych ciemnych stronach. Chcemy, żeby poszło to profesjonalizm, jakość, żeby te pieniądze nie były zmarnowane. Tych pieniędzy jest wbrew pozorom dużo, ale też i mało. Wolelibyśmy, żeby to było więcej oczywiście, ale tutaj dziękuję włodarzom miast i gmin, które, które przyjechały, bo wiem, że jeżeli, jeżeli tu jesteście, to znaczy, że będziecie promować ten projekt i to będzie też dla waszych mieszkańców, bo to są trzy powiaty nasze, Bielsk, Hajnówka, Siemiatycze. E, tutaj jeszcze członek zarządu powiatu też myślę, że pomoże, pomogą nam w promowaniu wśród nawet młodzieży z państwa szkoły, żeby też mogli korzystać z tych bonów, bo to jest bardzo fajne i niewykluczone, że ci właśnie, co skorzystają z tych bonów, będą zasilą nasze spółki, jeżeli chodzi o pracę, jeżeli zasilą nasze firmy, które też u nas rynek pracy jest, nie ma bezrobocia praktycznie w naszym mieście, praktycznie nie ma. Te cztery procent to, to nie jest jakby bezrobocie. Aczkolwiek podnoszenie kwalifikacji, no to jest naprawdę bardzo, bardzo ważny etap dla rozwoju naszego miasta, bo kilka tysięcy osób, tu pan marszałek powiedział dwa i pół tysiąca, ale może być tak, że przeszkolimy troszeczkę więcej tych osób. Tutaj już Darek pracuje nad tym, żeby tych osób było więcej, bo wiemy, że...
Czyli po tysiąc złotych im da, tak?
Nie, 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 nie.
Będziemy prosić województwo o zwiększenie projektu.
Darek, Darek ma niecny, Darek ma niecny plan. Ja myślę, że on go zrealizuje. E, także
Przepraszam.